Cześć, witam was bardzo serdecznie w moim drugim filmiku. Tak, ten filmik jest strasznie na spontana, bo zobaczyłam, że na YouTubie są chyba tylko kilka takich filmów i zastanawiacie się, dlaczego mam czapkę sobie na głowie. Za chwilę powiem, bo to też jest z tym związane. To będzie taki bardziej challenge, że trzeba rysować z zamkniętymi oczami. Ja, żeby nie cheatować, będę miała czapkę, bo nie mogłam znaleźć żadnej bandany ani nic, ani chusty. Więc i tak to jest ciepła, zimowa czapa, więc nic przed nią nie widzicie. Obiecuję wam. No i tutaj mam trzy mazaki kolorystyczne, żeby mi nie było za trudno. W końcu nie wiem, czy ten działa na tym. W sumie działa, ale trudno się zmywa, więc nie będziemy ryzykować. Tak, więc tutaj mam moją, ten, do rysowania, wiecie, tą, nie tą korkową, ale wiesz, tym markerami można rysować po niej. Więc dzisiaj jeszcze nie mam pojęcia, co będę rysować. Wyjdzie, gdy będę zaczynała, więc tutaj nie wiem, jak ja to zrobię, żebym wam pokazała, że mam zamknięte oczy, ale obiecuję, nie będę oszukiwać. Gdzie ta kamera? Nie wiem, czy widzicie i to jest właśnie ten problem. Może widzicie. Dobra. Jeszcze wam się tu pokażę. Nie wiem, czy... Ała. Nie wiem, czy nie widzicie. Mam nadzieję. Okej, gdzie są markery? Chyba to sobie. Wziąłem taki kolor. Gdzie? Nie wiem, czy pokazuję. No to myślę, że narysuję ogród. Najpierw jakiś tam kwiatuszek. Nie wiem, randomowo koloruję. <laughs> Dziwnie się czuję, szczerze, że nic nie mówię, ale próbuję się skupić. To będzie taki chyba na całym tym będą kwiatuszki, nie jestem pewna. Łodygi. Mam nadzieję, że to zielony jest. Okej. Same czerwone kwiatki tym razem. No i chyba jakąś dziewczynkę narysuję. Sukienkę będzie miała ręce. Trzeba ją jakieś twarz pomalować.
Dobra, twarz jej pomalowałam. Może jakiegoś chłopczyka też narysujemy koło niej. Mam nadzieję, że na żadnym kwiatku nie narysowałam. Okej, chyba skończyłam. Uwaga. Gdzie jest kamera? Chciałam sprawdzić, czy mam... Okej, 3, 4. No nie. <laughs> Lol w ogóle. Kurde, patrzcie. Ej. Co nie? Zielony mi nie mazał. I to jeszcze myślałam, że to jest zielone, a to był czerwony na łodygi. Po prostu lol. Jeszcze zrobiłam jej niebieską twarz. Tu miał być niby chłopak, któremu głowy nie zrobiłam. <laughs> Chyba że głowa miała być gdzieś tutaj. Co nie? Lol. No. Więc jeśli podobają Wam się takie filmiki na spontana albo jakieś challenge, i piszcie jakieś pytania pod spodem, zrobię może jakieś pytania z YouTube'a, jeśli będzie ich sporo i sobie zapiszę je gdzieś. Więc tak, zetrzyjmy ten okropny rysunek, bo umiem ładniej. Tylko niestety dzisiaj tego nie pokazałam. Poczekajcie, położę sobie na podłodze, więc dzięki za oglądanie, subskrybujcie, jeśli chcecie, lajkujcie, jeśli chcecie i komentujcie, jeśli chcecie. Mua, pa, pa!